Chwałę Boga Wszechmogącego w Trójcy Świętej Jedynego, na pożytek nasz duchowy, czyta nam Kościół Święta Matka Nasza na ostatnią niedzielę w ciągu roku lekcję wyjętą z listu świętego Pawła Apostoła do Kolosan. Bracia, nie przestajemy modlić się za was i prosić, abyście napełnieni byli poznaniem woli Bożej we wszelkiej mądrości i pojmowaniu duchowym. Abyście też postępowali w sposób godny Boga, podobając Mu się we wszystkim, przynosząc owoc przez każdy dobry uczynek i wzrastając w poznawaniu Boga. A umocnieni wszelką mocą według potęgi chwały Jego, ku wszelkiej cierpliwości i stateczności z radością, dzięki czyńcie Bogu Ojcu, że nas uczynił godnymi, abyśmy się stali uczestnikami dziedzictwa świętych w światłości. Bóg wybawił nas z mocy ciemności i przeniósł do królestwa Syna umiłowania swego. W Nim mamy odkupienie przez krew Jego, odpuszczenie grzechów. I Ewangelię zapisaną u świętego Mateusza, których jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy wysłuchajcie. Onego czasu rzekł Jezus uczniom swoim: Gdy ujrzycie brzydotę spustoszenia zalegającą miejsce święte, a przepowiedzianą przez Daniela proroka, kto czyta, niech zrozumie, wtedy ci, którzy są w Judei, niech uciekają w góry, a kto jest na dachu, niech nie zstępuje, aby co wziąć z domu swego. A kto jest na roli, niechaj nie wraca, by zabrać płaszcz swój. A biada brzemiennym i karmiącym w one dni. A proście, aby ucieczka wasza nie była w zimie albo w szabat. Będzie bowiem naówczas wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata aż dotąd, ani nie będzie. I gdyby nie zostały skrócone owe dni, nikt nie byłby zachowany, lecz dla wybranych będą skrócone dni owe. Wtedy, jeśli by wam kto rzekł, oto tu jest Chrystus, albo tam, nie wierzcie. Powstaną bowiem fałszywi Chrystusowie i fałszywi prorocy i czynić będą znaki wielkie i cuda, tak aby w błąd byli wprowadzeni, jeśli to być może, nawet i wybrani.
Otom wam przepowiedział. Jeśli by wam tedy rzekli, oto na pustyni jest, nie wychodźcie, oto we wnętrzu domów, nie wierzcie. Albowiem jak błyskawica zabłyśnie od wschodu, a widna jest aż na zachodzie, tak będzie i przyjście Syna Człowieczego. Gdziebykolwiek było ciało, tam się zgromadzą i orły. A natychmiast po udręczeniu owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie da światłości swojej, a gwiazdy spadać będą z nieba i moce niebieskie poruszone będą. A wówczas ukaże się na niebiosach znak Syna Człowieczego i wtedy płakać będą wszystkie pokolenia ziemi. I ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach niebieskich z mocą wielką i majestatem. I pośle aniołów swoich z trąbą i głosem wielkim i zgromadzą wybranych Jego z czterech stron świata, od szczytu niebios aż do krańców ich. A od figowego drzewa uczcie się podobieństwa. Gdy już gałąź jego staje się miękka i wypuszcza liście, wiecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie to wszystko, wiedzcie, że blisko jest w drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, dopóki nie stanie się to wszystko. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczono na dzień dzisiejszy. Usiądź. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiaj ostatnia niedziela roku liturgicznego. Kończymy właśnie dzisiaj, można powiedzieć, tą ostatnią niedzielą ten rok. I co nam mówi liturgia, co nam mówi dzisiaj lekcja, co nam mówi dzisiaj Ewangelia, a więc co ma nam do powiedzenia Kościół na ostatnią niedzielę w ciągu roku. Kochani, można powiedzieć, że cały rok liturgiczny jest przedstawieniem rządów Pana Boga. Od stworzenia świata aż po ostatni dzień, który nazywamy paruzją, a więc ostatecznym przyjściem Chrystusa na ziemię.
Kończąc rok, można powiedzieć, kończymy to całoroczne rozważanie rządów naszego Boga. Tego, jak prowadzi swój wierny lud, jak go poucza, jak go karmi, prowadząc do ziemi obiecanej, którą jest dla wszystkich ludzi na całej kuli ziemskiej niebo. Widzimy dzisiaj ostatni dzień tego świata, który znamy. Ostatni dzień, czy nawet można powiedzieć ostatnie dni tej rzeczywistości, którą widzimy, tej rzeczywistości, którą badamy, którą opisujemy w różnych dziedzinach nauki, bo ziemia przeminie, tak jak mówi dzisiaj Pan Jezus, i ten dzień nastąpi. W każdej modlitwie Ojcze Nasz wypowiadamy słowa: przyjdź królestwo Twoje. A więc przyjdź i zaprowadź w końcu swoje królestwo, gdzie nie będzie już łez, gdzie nie będzie chorób, gdzie nie będzie śmierci, gdzie nie będzie grzechu, ale będzie tylko panowało królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. Przecież modlimy się o przyjście tego dnia, o przyjście Chrystusa powtórne na ziemię i zaprowadzenie Jego królestwa. Kochani, widzimy dzisiaj bardzo niepokojącą wizję, którą przepowiada Pan Jezus. Opowiada o ostatnich dniach tej ziemi. Będą rozruchy, będą wojny, będzie ohyda spustoszenia, która zalega miejsce święte. My, albo ci, którzy po nas przyjdą, będą oglądać wielkie zepsucie w miejscu świętym. Bo to musi się stać, ale nie zaraz będzie koniec. Kochani, niektórzy mogliby powiedzieć, że ohyda spustoszenia już przyszła. Widzieliśmy już różne sytuacje niepokojące nas, sytuacje, które nawet może nie tyle nas niepokoiły, ale sytuacje i obrazki w wykonaniu i duchownych, i świeckich, które nas gorszyły. I słusznie, że nas gorszyły, bo rozumując po katolicku, pewnych rzeczy nie godzi się w świątyni. Pewnych rzeczy nie godzi się dotykać przez biskupów, przez kapłanów, przez duchowieństwo. I to jest prawda. I ciężko się dziwić, że wierni Kościoła katolickiego mieli pewien żal i także mogli być pełni zgorszenia wobec wydarzeń i obrazów, których byli naocznymi świadkami.
Ale czy to już będzie koniec? Czy to o tej ohydzie spustoszenia mówi Pan Jezus? Nie wiem. I przestrzegam was wszystkich przed takim apokaliptycznym myśleniem, bo to się już udziela także katolikom, że to już jest chyba koniec, bo już takie świństwa się dzieją w Kościele, takie rzeczy oglądamy. Nieuszanowanie Najświętszego Sakramentu, nieuszanowanie kapłaństwa, powszechne nieuszanowanie łaski chrztu i godności dziecka Bożego wśród chrześcijan, wśród ochrzczonych, odstępstwo od wiary, szczególnie Kościoła na Zachodzie, nawet episkopat polski wysyła przecież list z upomnieniem do Ojca Świętego, z prośbą o pomoc, interwencję wobec tego, co planuje się w Kościele niemieckim. Widzimy ohydę spustoszenia. Proszę księdza, mówi jedna tutaj z naszych, że tak powiem, osób z naszego duszpasterstwa, która mieszka w Niemczech na co dzień. Mówi, proszę księdza, nasz proboszcz ogłosił, że będzie błogosławił pary jednopłciowe. No nie wierzyłam. Z grupą modlitewną żeśmy poszli odmawiać różaniec i patrzeć, czy to prawda, czy to się dzieje. I to prawda, proszę księdza. Ja to widziałam. I my od tego momentu zaczęliśmy się modlić za Kościół niemiecki. Dlatego ci, którzy byli we Włoszech ze mną, tam był taki dzień, kiedy rzeczywiście oni, katolicy w Niemczech, modlą się o nawrócenie swoich biskupów, o nawrócenie swoich kapłanów, żeby ochronić się przed tą ohydą spustoszenia, która idzie, gdzie grzeszników nie wzywa się do łaski, do nawrócenia, do życia w czystości, bo każdy może się zbawić. Tylko trzeba przestrzegać przykazań. A tutaj każe się tak naprawdę grzeszyć i mówić, że jest wszystko w porządku. Święty Tomasz z Akwinu pisze, że każdy człowiek jest osobą odrębną i częścią rodzaju ludzkiego, dlatego podpada pod sąd podwójny. Dzisiaj widzimy scenę sądu, paruzji, powtórnego przyjścia Chrystusa i to trzeba też powiedzieć i wyjaśnić, jakim dwom sądom podlega każdy człowiek, a więc ja, bo to trzeba odnosić każdy do siebie. Kochani, pierwsza sprawa to jest taka, że kiedy człowiek umiera, to natychmiast odbywa się sąd szczegółowy.
Z każdego czynu, ze swojego życia. Każdy widzi, Pan Bóg pokazuje wtedy przed każdym jego grzechy, to nad czym pracował, nad czym nie pracował, czego dokonał w ciągu życia. Całe życie. I w to nie wnikam, bo to jest sprawa między człowiekiem a Panem Bogiem i nie jestem w stanie powiedzieć nic więcej, ale wtedy zostaje osądzone całe życie. Natomiast możemy się zapytać, to po co sąd ostateczny? Na czym będzie polegał ten sąd ostateczny, skoro każdy już jest osądzony w chwili śmierci? I tu, kochani, katechizm Kościoła podpowiada nam i wyjaśnia, że są trzy powody, dlaczego oprócz sądu szczegółowego w chwili śmierci musi być jeszcze sąd ostateczny, o którym mówi Pan Jezus, mówi o swoim przyjściu. I tak na marginesie, bo to też trzeba dopowiedzieć, Pan Jezus ostrzega. Jeżeli będą się dziać te wielkie znaki, ohyda spustoszenia, jakieś zjawiska na niebie, na ziemi, niepokoje, rozruchy, katolicy będą rozproszeni, katolicy będą w panice. I będą wam mówić, Chrystus się nam objawił, przyszedł na ziemię na sąd, chodźcie, tam jest, tutaj, przyjdź, będziemy się modlić w domu, już mamy Mesjasza i tak dalej, i tak dalej. Będziemy zwodzeni. A Pan Jezus mówi, nie, nie wierzcie im. Wtedy, kiedy ja przyjdę, nikt nie będzie miał wątpliwości, że przyszedłem. Od wschodu do zachodu świata, ziemi. Będzie to taki dzień i taki majestat, i taka chwała, że nikt nie będzie miał wątpliwości, że to ja jestem. A więc nie trzeba będzie chować i chodzić gdzieś po domach i wysłuchiwać, że ja znalazłem Chrystusa, ja jeszcze nie wiem. Nie. W tym dniu wszyscy w jednej sekundzie będą wiedzieli, że to już jest koniec. I nikt nikogo nigdzie nie będzie musiał zapraszać ani zdradzać tajemnicy, że tam jest Pan Jezus. On się tak objawi, że dla wszystkich ludzi na całej kuli ziemskiej będzie to już jasne. A po co więc Chrystus przyjdzie na sąd? Katechizm Kościoła katolickiego mówi nam, że sąd ostateczny musi odbyć się ze względu na Boga, ze względu na Chrystusa, ze względu na człowieka. Dlaczego? Pierwsze. Ze względu na Pana Boga trzeba, aby się ujawniły mądre i dobrotliwe rządy opatrzności Bożej, które często są dla nas zakryte. Wtedy opatrzność Boża wykaże każdemu, Dlaczego myśmy się o coś modlili, a z pozoru nasza modlitwa była niewysłuchana? Wtedy opatrzność Boża każdemu objawi, jak bardzo troszczyła się w ciągu całego naszego życia o nasze zbawienie, a było to dla nas zakryte. Jak wiele osób Pan Bóg wysyłał w naszym życiu, żeby nas ratować i ochronić przed niebezpieczeństwem cielesnym i duchowym. Jak bardzo anioł stróż i święci i zmarli z naszych rodzin modlili się za nas, abyśmy nie ulegli pokuszeniu. To wszystko, co przez całe życie jest dla nas zakryte, a bo opatrzność Boża kieruje życiem każdego z nas i opiekuje się, tak jak troskliwa matka, chociaż tego nieraz nie doceniamy, nie widzimy, nie chcemy wierzyć, mamy pretensje do Pana Boga, bo nie wysłuchuje naszych próśb. To wszystko objawi się w tym momencie, że mylne były nasze oceny i krzywdzące względem Pana Boga, bo On właśnie wręcz przeciwnie, tak wiele razy uchronił nas przed złem i tak wiele łask nam wyświadczył, że my niewdzięczni tego dnia tylko płakać gorzko będziemy mogli za to, żeśmy często tej opatrznościowej ręki Boga nie doceniali i nie widzieli. A więc ze względu na Pana Boga musi się odbyć ten sąd, żeby jasne było, jak Pan Bóg każdego człowieka właśnie wszelkimi właśnie sposobami próbował do nieba doprowadzić. Druga sprawa. Sąd ostateczny musi odbyć się ze względu na Chrystusa, który przecież w ciągu całego życia stał się pośmiewiskiem wszystkich ludzi. Wielu nie chciało w Niego uwierzyć. Żydzi do tej pory nie chcą uznać w Chrystusie Mesjasza. Inni Go całkowicie odrzucają. Depczą krzyż, plują na Niego. Wykradają Eucharystię, żeby ją deptać i bezcześcić. Rozrzucają puszkę z Najświętszym Sakramentem po kościele. Nie wierzą w Chrystusa. I to dlatego Chrystus Pan przyjdzie w chwale, wielkiej chwale i majestacie wśród aniołów i świętych, z taką potęgą, jakiej nigdy na ziemi nie było i nikt na oczy nie widział. Tak jak urodził się w skrytości i nagi umierał, teraz przyjdzie w chwale, żeby Bożej sprawiedliwości stało się zadość. Aby każdy człowiek wierzący i niewierzący innowierca zobaczył, co tracił, Chrystusa depcząc albo w Niego nie wierząc.
I kolejna sprawa. Sąd Boży też musi się odbyć ze względu na człowieka. Dlaczego? Bo, kochani, ludzi spotka wówczas pełny wymiar sprawiedliwości. Bo na ziemi nieraz dobrzy byli lekceważeni i wzgardzeni, a źli cieszyli się powodzeniem i sławą najlepszą. Wyrok sądu pośmiertnego był nieznany drugim. Na sądzie ostatecznym zaś wina i zasługa będą publicznie wyświetlone i odbiorą należne pohańbienie lub chwałę. A więc, kochani, kiedy człowiek umiera w odrzuceniu i niesprawiedliwości, niesprawiedliwie osądzony i wydawałoby się, że koniec, że tajemnica została zabrana do grobu, wręcz przeciwnie. Właśnie w tym momencie sądu ostatecznego ta wina i prawda wyjdzie na jaw. Wielu zostanie zrehabilitowanych, a wielu tych, którzy cieszyli się chwałą i świetlaną opinią wśród innych, zostanie pohańbionych. I wielu zobaczy, jak rzeczywiście nieraz żeśmy niesłusznie kogoś oskarżali, a ktoś był zupełnie niewinny i wręcz przeciwnie, przysłużył się nam, a myśmy go odrzucili. A więc ten sąd musi się także odbyć dla wyrównania sprawiedliwości między ludźmi. Aby się objawiła chwała Boża i Boża opatrzność, ażeby Chrystus mógł się ukazać i być uznany przez całe stworzenie jako Bóg prawdziwy, Król i Władca, a także aby również krzywdy wyrządzone na ziemi między ludźmi mogły wszystkie być naprawione, mogły być wszystkie wyjaśnione. Wszystko po to, aby mogło nastąpić to, co Pan Jezus zapowiada, bo to nie będzie koniec. To właśnie będzie początek, oczyszczający początek nowego nieba i nowej ziemi, nowego królestwa, pokoju, miłości i prawdy, które nie może nastąpić bez oczyszczenia. A to oczyszczenie musi nastąpić tak, jak się właśnie wytapia złoto w tyglu przez ogień. I to zobaczcie, że są takie modlitwy w rytuale rzymskim, które kończą się takimi słowami: przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, który przyjdzie sądzić świat przez ogień.
Ale boją niech się tylko ci, którzy na ten dzień nie są przygotowani. Natomiast my, chociaż po ludzku może to nas napełniać trwogą, to jednak wierzymy, że znajdziemy przygotowane w niebie mieszkanie przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. I tego dnia powinniśmy naprawdę oczekiwać i o ten dzień się gorąco modlić, gdyż nie będzie dla nas on dniem smutku, nie będzie dniem strachu, ale ma być dniem rzeczywiście wyrównania wszystkich krzywd i odebrania wypracowanej tutaj nagrody wiecznej w niebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń.